No i jestem z powrotem. Jest już kolejny dzień. Wieczorem już poszłam brać prysznic, myłam głowę. A z rana tak, wiecie, szybko wstałam, bo trochę pospaliśmy dłużej, bo tak nawet leżąc w łóżku to mówię, jeju, nie no tak wieje, że nie chce mi się z nimi iść. A wiecie, no tak jak mówiłam, mam kawałek. Chociaż powiem wam, że tutaj kafelkarz do sąsiadów przyjeżdża. Tutaj chłopak z boku do pracy też wyjeżdża, ale ja teraz poszłam zobaczyć tą drogę. Ona jest po prostu no dramatyczna, ona jest tak rozjechana, że ja nie wiem, jak oni dają radę tu przejechać. Podejrzewam, że za każdym razem się jakoś siłują. Wieczorem był u mnie jeszcze kurier tutaj z InPostu, bo do mnie można z dwóch stron jakby przejechać. Tu, tam można sobie przejechać, ta droga jest, że tak powiem, na dwie strony. Wyjechał z jednej strony i mówi do mnie, niech mi pani powie, że jest tutaj inna droga wyjazdowa. Ja mówię, że no tak, no jest tam droga na wprost. Mówię, przy czym no mówię, ona nie jest dużo lepsza. Ale no przejeżdżają tu osoby, ja nie przejeżdżam, ja nie wiem, ja jestem za bardzo strachliwa. Wcześniej, wiecie co, dopóki się nie zakopałam, to jeździłam, a też były takie błota, ale dopóki przejeżdżałam, to ciągle w siebie wierzyłam. A już jak raz się zakopałam, nawet może nie zakopałam, tylko najechałam na bardzo wysokie miejsce i się zawiesiłam, tak teraz się po prostu już boję. I nawet jak mam stawiać tam przy głównej ulicy i nieść, tak jak teraz niosłam, słuchajcie, dwie siaty takie wielkie. Jedna z Home and You, bo zrobiłam duże zakupy w Home and You. Ta papierowa, cała zapakowana, taka ciężka, te cienkie rączki od tej torby mi się tak wrzynały w rękę. Jeszcze Aleksa musiałam nieść, on, słuchajcie, tak mocno wieje wiatr, że on się aż rozpłakał, bo się przestraszył tego, nie wiem jak to powiedzieć, ale mnie też przeraża ten huk tego wiejącego wiatru, a wiało akurat w nas, jak szliśmy, ja z tymi dwiema siatami wielkimi. Ojejku, no ale mimo to i tak wolę iść niż przechodzić dramat przez tą drogę, a powiem wam, że musimy sami zrobić tą drogę. Adrian był na spotkaniu tutaj z panią wójt. No i niestety ta droga jest duży odcinek, ona by dużo kosztowała, żeby robić ją od podstaw. I zbieramy sobie gruz. Tutaj sąsiad, który się buduje, ma taki, wiecie, duży samochód z taką łychą i on będzie gdzieś tam, powysyłaliśmy mu już takie na OLX-ie, gdzie tu z okolicy ludzie mają do oddania gruz, ale taki dobry, taki czysty, bez żadnych jakichś tam prętów, który no, będzie nadawał się na drogę. No i sami po prostu właśnie pozbieramy ten gruz, trochę zbierzemy to błoto, wysypiemy chyba ten gruz i czymś ubijemy. A może z czasem się jeszcze złożymy na jakieś kruszywo. Powiem wam, że teraz to aż tak wieje, że zacina mi sygnał. Wcześniej tak się nie działo. Wczoraj też bardzo mocno wiało, a nic tutaj się nie zacinało. A teraz tak wieje, że mi trochę zacina sygnał. Ale to też może ten kanał, bo powiem wam, że z TTV to zawsze jest problem. Ja jak nawet mieszkałam jeszcze w Koszalinie i miałam kablówkę, to bardzo często nie miałam TTV. Nie wiem dlaczego i nie wiem dlaczego co chwilę tracę ostrość.
Nie jestem ani przybliżona, ani nic. Także pokażę Wam zaraz może, co kupiłam w tym Home and You, ale chętnie też Wam pokażę, co wczoraj przywiózł mi kurier, bo przywiózł mi taką piękną koszulę. No i w New Yorkerze takie wyprzedaże, że ja... Co? Sisi? A co? Fuj, fuj? A co? Co to? Dobra, mam nadzieję, że nie będzie mnie nigdzie widać w żadnym odbiciu lustrzanym, bo ściągnęłam już spodnie. I pokażę Wam tą koszulę tutaj już w garderobie. Teraz są bardzo modne te takie białe koszule, mocno ozdobne. Z koronką, tu z takimi zdobieniami. Śliczne. Jeszcze rajstopki mi przyszły. A teraz gdy pokażę Wam resztę zakupów. Okej. Położyłam od razu też już Aleksa spać, bo już przyszła ta godzina. Mam nadzieję, że nic mi z tych rzeczy nie ucierpiało, bo ta torba mi, wiecie, spadła w dół. Fakt, że na miękką ziemię. To zacznijmy od Home and You. Taka piękna, duża szkatułka. Biała. Z kryształkami. I tutaj też. Taki trochę haul. I ona ma tak. Tutaj ta dolna szufladka ma właśnie dużo fajnych przegródek. A tutaj ta szufladka nie jest górna otwierana, tylko jest to otwierane. I tutaj nie ma lustra, znaczy ono jest, tylko jest odklejone. Odpadło. Czyli wygląda... I właśnie bałam się, żeby się z tym lustrem nic nie stało. A tu wygląda to tak. Też jest dużo fajnych przegródek. I ona była sporo właśnie przeceniona, bo z 270 na 107. To nie na promocji, po prostu kupiłam sobie taką opaskę. Lubię z takim tutaj wiązaniem u góry nosić. Rzadko różowe noszę, wolałabym beżową, ale chyba będzie dobrze wyglądała. Dobrze przylega dosyć, jest taka miękka. 15 zł kosztowała. Oczywiście to jest dział jakiś tam bardziej dziewczęcy niż kobiecy. Zawieszkę do kluczy. Ostatnio miałam złotą, ale no ja mam wszystkie klucze srebrne i tak dziwnie mi ona nie pasowała. I musiałam kupić jakąś srebrną. Była jedna jedyna taka srebrna, jakaś taki misiu po prostu, taki nawet misio reniferek. Była przeceniona z 30 na 11 zł. No i dobra, bo teraz muszę te rzeczy tutaj Tutaj mamy kolejną szkatułkę, która się nigdzie nie zbiła. I ona była przeceniona z 90 na 35, ale byłam, nie wiem, jeszcze kilka dni temu to kosztowała 50 zł, ale widzę, że jest naklejona naklejka na naklejkę, bo też już ją oglądałam, dlatego że w Pepco są bardzo teraz podobne za 30 zł, całe szklane po prostu. Ja mam taką, dosłownie jest identyczna, tylko jest cała z takich lusterek. No ale ta jest biało z paskiem szklanym, także fajnie będzie, nawet mi do tej pasowała. Już myślę, że już mam wystarczającą ilość szkatułek, bo mam jeszcze właśnie taką szklaną i dwa takie welurowe, okrągłe pudełeczka. Fajnie, bo na promocji była ta pościel i też nie wiem ile temu, jak byłam w Pepco, to ją oglądałam, ale właśnie ona nie była jeszcze wtedy na przecenie. To jest dla Aleksa, bo to jest 100 na 135, 100% bawełna. Nigdy akurat z Home & Beauty nie miałam dla dzieci pościeli. Mam nadzieję, że będzie dobra jakościowo. Z 8 na 3 dyszki była przeceniona. Taka, no taka właśnie w jego klimacie leśnym, jeżyki, żołędzie, taka jesienna bardziej nawet bym powiedziała. Talerz. Kupiłam go dlatego, nie, że jakoś go tam bardzo potrzebuję, ale był w bardzo dobrej cenie, bo było na niego aż minus 70, z 90 na 27 zł, nawet niecałe. Taki po prostu, wiecie, dekoracyjny talerz. Zawsze na coś się tam gdzieś przyda, jak nie, to po prostu go schowam, będzie sobie leżał. Ale naprawdę, no 70%, no to jest dobra cena. I chyba ostatnia już rzecz. Wszystkie takie duże i ciężkie, bo ta torba była taka naprawdę ciężka. Taka misa kosztowała stówkę i była przeceniona 50%, czyli za 5 dyszek. Ciekawe, może za jakiś czas też by była jeszcze głębiej przeceniona. Jest taka dość duża, pojemna. Też lubię takie rzeczy i nawet ona mogłaby być na wiosnę, żeby zasiać tutaj takie te wiosenne, czy to właśnie żonkilki z taką długą zieloną trawą, ładnie by wyglądało potem, żeby tak sobie stało na przykład na środku stołu. Okej, dobra, to są te rzeczy z Home & Beauty. Lubię kupować właśnie na promocjach. Torba cała rozerwana, do papieru pójdzie. A słuchajcie, w New Yorkerze są takie przeceny, że wiele rzeczy, na przykład kurtka, która mi się spodobała i patrzę na metce, jest przeceniona na 140 zł. No to fajna cena, nie wiem tam z ilu, ze 190, z 200. A przy kasie okazało się, znaczy nie przy kasie, po prostu pani mi skasowała, ja później sobie przeglądałam paragon, bo coś mi mało wyszło, że ona była przeceniona jeszcze niżej, bo na 90 zł.
Taki dres i też to samo, bo tak jak chodziłam wcześniej, jak oglądam to w Home to też byłam w New Yorkerze i oni mają dużo teraz kolorów, takie dresy można sobie skomponować z kapturem albo bez kaptura. I tą bluzę bez kaptura też sobie jeszcze dokupię w tym kolorze, bo ja nie wiedziałam, na którą się zdecydować, a dzisiaj były już na to wszystko przeceny. Kosztowała 8, przeceniona na 5 i ta przecena była naklejona, a na spodniach, gdzie w ogóle były w dziale nieprzecenionych rzeczy, no i nie była przecena naklejona, z 7 dych też były przecenione, później na Paragonie się okazało na 5 dych. Ja mam eski, bo ja nie lubię tak, wiecie, bardzo luźno, wolę dopasowanie, ale też nie jakoś bardzo dopasowanie. No i ta kurtka. Tutaj jeszcze jakieś bułeczki Alexa. No a ta kurtka to hit, jest piękna. Zimowa, taka kożuszkowa. I ona oryginalnie kosztowała 240 zł. Tu na metce jest 140 zł, czyli stuwa taniej. A właśnie na Paragonie ona jest za 9 dych. Właśnie coś mi tak mało wyszło. Za to wszystko mówię, 200 mi wyszło, nawet chyba niecałe, bo 190 zł. No, 190 zł. To coś mi tu, mówię, nie gra, no. Kurtka 140, spodnie 70, no ale dobra, no patrzę na Paragon, no tak, kurtka 90 zł. Ona jest, to jest M-ka, to jest taka oversize'owa, czyli na mnie, na L-kę jest dobra, że się bez problemu w niej zapinam. No to jest ten typ kurtek, które są krótsze, także na zimę może nie, ale z tyłu jest, widzicie, pikowana takim ortalionem, a tu ma wszędzie wstawki takiej lakierowanej, pomiętej skórki. No super, nawet najbardziej to bym po prostu chyba kwiczała ze szczęścia, jakby taka była beżowa. I jeszcze w takiej cenie, ale New Yorker już zaczął takie fajne mieć ceny, także myślę, że też muszę pojechać Adrianowi pokupować, albo poczekam, aż on przyjedzie, bo podobały mi się tam kurtki dla niego, a teraz w fajnej mogą być cenie. No i dla siebie też chyba pojadę i kupię kurtkę, bo też mi się teraz podobała i była taka, jaką szukałam. Muszę tylko przymierzyć, bo nie wiem, jakie tam rozmiary zostały. No i na metce jest cena 190 zł, że przeceniona na 190. Ale też przy kasie może okazać się, że będzie jeszcze taniej. Idę, już właśnie nie mam spodni, bo miałam się już przebrać w ten dres, żeby go przymierzyć, bo go nie przymierzałam. No ale chciałam najpierw właśnie pokazać i teraz już go sobie założę. Słuchajcie, tak przepięknie wyszło słońce, że po prostu chce się żyć i chyba właśnie troszeczkę ustał ten wiatr. Zrobiło się naprawdę fajnie, ja uwielbiam. Słońce daje naprawdę dużo energii. A teraz idę do sypialni poprzekładać tą moją biżuterię. Nie wiem, czy się zmieszczę. Teraz tak myślę, ja zapomniałam, że ja mam jeszcze taką drewnianą komodkę dużą. I tam jest dużo biżuterii, no ale zaraz, zaraz zobaczymy. Ikea. To są z Ikei te?
O, mam te trzy do przełożenia. Taką szkatułkę, taką papierową szkatułkę, która ma też odpadnięte lusterko. Cała się też rozpada. No i to jest ta drewniana z czterema szufladkami. A miejsca mam, no mam to puste. I tu mam takie dwa różowe i jeszcze jedno to szklane z Pepco. Ono jest większe niż to. Także zobaczymy, czy... Muszę sobie jeszcze, wiecie co, kupić tutaj na to, na moją, no w ogóle toaletkę. Jak gdyby toaletkę. Mówiłam wam, że chyba będę miała tą moją starą z Ikei, chociaż już ostatnio miałam nadzieję, że kupię, taka była niedawno w Home and You. Cała tapicerowana siwa, ale właśnie dzisiaj zobaczyłam, że już jej nie ma, bo to była, wiecie, taka już z jakichś wcześniejszych kolekcji, jej na stronie już nie ma. U nas po prostu jeszcze była i no i ktoś ją po prostu kupił, nie? Także już jej nie ma. No i jak nic mi nie wpadnie, wiadomo, podobają mi się bardzo te takie lustrzane, ale nie wiem, bo one są bardzo drogie, naprawdę bardzo drogie. Cześć! Kto tu przyjechał?
Ja. Mamo.
Tak, mama będzie zaraz przekładała tutaj swoje drogocenie. No to mi się nie pomieści, gdzie jak ja mam takie, o, chociaż nie, może to do tej wrzucimy, dobra, to do tej będziemy wrzucać takie, no bo ja mam sporo takich bardzo, jak to nazwać, dużych, efektownych naszyjników, bo lubię też takie kolczyki.
Ja.
Nie noszę ich jakoś często, kiedyś nosiłam je częściej, wiadomo, zanim mieliśmy dzieci, to my często wychodziliśmy na, o, tu mam taki też piękny naszyjnik.
Ooh. Wow.
Wow,
Ja.
ładne.
Da. Ja.
Tu mam taki naszyjnik z Happiness Boutique, ale z tym łańcuszkiem taki jakby trochę się zmatowił.
Wow. Wow.
O matko, mój stary pierścionek zczerniał. To było gdzieś kupowane w Anglii. I naszyjnik Karolina. Też pozłacany był i chyba też troszeczkę
Wow. Wow.
przyciemniał. No dobra, to przekładamy. No i wszystko posegregowane. Słuchajcie, właśnie nie było tak jak myślałam, bo zostało jeszcze sporo wolnego miejsca. Po prostu ta biała szkatułka, no naprawdę jest bardzo pojemna, ona ma bardzo dużo miejsca, dużo szuflad, one są duże, dość głębokie. Także sporo się mieści. Najgorzej, że przykleiłam to lustro najpierw tak klejem na gorąco. Nie trzymało się, przykleiłam superglue, myślałam, że się trzyma, ale też się nie za bardzo trzyma. Także nie wiem. Pozostawały mi takie opakowania, pozostawiałam, resztę jakieś co tam miałam, to powyrzucałam.
To pudełko, nie wiem, dostałam je w sumie kiedyś w prezencie. Nie wiem, czy je zachowywać, czy ono mi się na coś jeszcze przyda, czy nie. Tą komódkę sobie zostawię na, jak już tam sobie się, że tak powiem, urządzę z paznokciami, to pewnie mi się przydadzą na jakąś segregację. No dobra, to tyle. Już w domku jesteśmy z Alankiem. Zaraz będę coś myślała na obiad, bo nie mam dzisiaj pomysłu i w lodówce też nie mam za dużo i muszę coś wymyślić. Odebrałam jeszcze zamówienie z Sephory. Zamówiłam, słuchajcie, wczoraj. Dzisiaj już nie, że w drogerii odebrałam, tylko normalnie kurier mi je przywiózł, tylko że zadzwoniłam sama do kuriera, żeby po prostu tutaj nie wjeżdżał. Bo się zakopię, bo byłam u sąsiadki też, bo dla niej też odbierałam tą paczkę i mówi, że mąż rano jej się zakopał, jak do pracy tutaj jechał, także... <clears throat> No ale ja wcześniej już zadzwoniłam, żeby kurier tu nie wjeżdżał, tylko żeby gdzieś mi nie zostawił. Zostawił mi właśnie w gminie dla mnie i dla sąsiadki. Ja sobie zamówiłam taki prezent świąteczny zaległy. Zestaw z Clarissa. Szukałam, chociaż nie wiem, no opinię ma dobry ten krem. Tutaj było fajnie, bo był w zestawie takim właśnie świątecznym. A teraz te zestawy świąteczne są poprzeceniane. Czyli mamy tutaj w zestawie też kosmetyczkę w ogóle. Taka właśnie fajna na rzeczy do pielęgnacji, jak gdzieś się jedzie, bo na makijaż raczej nie, bo by się brudziła, chociaż ona w środku jest ok. No i mamy tutaj tak dwa mini produkty, jeden pełnowymiarowy produkt. Tak, full size jest jeden. I teraz mamy tak scrub, czyli po prostu peeling do twarzy. O, fajnie, że widać. Peeling. Drugi mini produkt to jest maska na noc. Ja jestem też jej bardzo ciekawa. I dzisiaj ją na pewno zrobię, bo moja skóra bardzo, bardzo potrzebuje nawilżenia. Czuję, że jest taka przesuszona, odwodniona, chociaż ja cały czas używam kremów, tak. To serum, co ostatnio zamówiłam z Revlon, nie, ono po nałożeniu jest świetne. Uwielbiam taki efekt, jak ta skóra jest taka naoliwiona, pięknie pachnie, ale to się nie utrzymuje i nie czuję jakiegoś super nawilżenia. I jest właśnie krem 50 ml, pełnowymiarowy. I to jest właśnie do suchej skóry Hydra Essential, no nawilżający taki właśnie krem. I mini produkt perfum. Właśnie psiknęłam i cały czas go czuję, ładnie pachnie. To jest Givenchy Irresistible.
I mini maskara. Big by Definition. Szczotka jest normalna, duża, tylko że jest krótka, mała maskarka. No także będę testowała ten krem. To jest krem raczej na noc. W sumie to nawet, ale raczej ja zaznaczyłam, że jak szukałam, to ja zaznaczam, że szukam kremów na noc. Bo zawsze właśnie wolę te kremy na noc. No. Także tyle. Coś będę myślała zaraz na ten obiad. No i piąteczek. Nie wiem, co będziemy później robić. Nie wiem, jak to się dzieje też, że w domu jest cały czas syf, ale to pewnie nie tylko u mnie. Także jak po obiedzie odpocznę jeszcze, to trzeba będzie już tutaj posprzątać tak na weekend. Może łazienkę dzisiaj też bym sobie ogarnęła, jak nie to jutro, bo może być tak, że zostaniemy na weekend w domu, nie będziemy nigdzie jechać przez to, że jesteśmy chorzy niestety. Znaczy Aleks jest cały czas chory, mnie tak bierze, ale nie bierze mnie tak do końca, próbuje mnie po prostu złapać. No a niestety nie możemy być chorzy, wiecie, Ola jak będzie wychodziła ze szpitala z maluszkiem, no to bardzo byśmy chcieli być, żeby ich przywitać w domu, ale chyba niestety właśnie się nie wykurujemy do jutra.